Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnej części. Dzisiaj chcę przyjść do Ciebie z takim tematem, który bardzo często też trafia do mnie od rodziców moich uczniów, zwłaszcza tych nastoletnich. Och, to jest taki trochę wyraz rozżalenia. On, czy tam ona mnie nie słucha. Daje do myślenia, ale to jest znowu bardzo, bardzo złożony temat. No właśnie, jeżeli ten temat jest Ci bliski, jeżeli Ty też masz wrażenie, że Twoje dziecko Ci nie słucha, jeżeli mówisz coś po raz 10, a ono patrzy w telefon albo w ścianę, jeżeli czujesz, że oddalacie się od siebie i jesteście coraz bardziej z dwóch światów, no to to nagranie jest dla Ciebie. Jest to bardzo częste, ale nie musi, naprawdę nie musi tak to wyglądać. Warto jednak zacząć od tego, że to dziecko nie jest, to jest bardzo ważne, to dziecko nie jest Twoim wrogiem. To nie jest tak, że kliknęło mu naście lat i on nagle się zrobił złośliwym, wrednym dzieckiem. Nie, bo to, co zawsze powtarzam z upartością po prostu maniaka, relacje z dzieckiem nawiązujemy od dzieciństwa. Umiejętność słuchania obustronnego nawiązujemy od dzieciństwa. Więc, ale też są pewne tutaj zmiany, które bardzo często mieliśmy relacje dobre, jak dziecko było małe, ale coś się zadziało. Właśnie kiedy dziecko zaczyna wkraczać w ten wiek nastoletni, więc sami widzicie, że ten temat wartałoby po prostu w różnych kategoriach rozpatrywać, tak? Jeżeli relacja z dzieckiem była od początku dobra, nastały zmiany, co teraz? Jak to wdrażać? Jeżeli nie było praktycznie relacji, tylko pytanie jak w szkole i takie sucha wymiana treści, bez zaglądania w prawdziwy świat dziecka, co lubi, co ceni, jakie ma wartości, tak? Dziecko też może mieć swoje wartości, zwłaszcza że mental dziecka, jego psychika tak naprawdę najbardziej buduje się właśnie do 6 roku życia, to wtedy jego wartości i przekonania są wchłaniane każdą cząstką i dopiero później on sobie z tego buduje swoją własną tożsamość, ale to jest na zupełnie oddzielne nagranie. Więc bardzo często, jeżeli dziecko wkracza w ten okres nastoletni, wielu rodziców odczuwa taką jego postawę jako brak szacunku, tak, czyli ignorowanie. A bardzo często jest tak, że to jest mechanizm obronny danego nastolatka. W tle być może słyszycie bunt mojej czterolatki, ale tak jest.
Też się uczymy okiełznać emocje, ale o tym to zupełnie oddzielne nagranie całe by mogło być poświęcone mojej emisji. Wracając do rzeczy, nastolatek bardzo często zamyka się w sobie nie poprzez złośliwości, nie przez wpływ osób trzecich, tylko dlatego, że często nie wie. Nie wie, jak ochronić się też z różnymi bodźcami, które do niego po prostu docierają, z nadmiarem tych takich emocji, ocen, czasem też sprzeczności, które ma, czyli w domu mówi co innego, w szkole co innego, a znajomi koledzy mówią jeszcze coś innego. I ten takie życie pomiędzy, jesteśmy z każdej strony, to dziecko jest bombardowane z każdej strony trochę innymi wartościami, innymi przekonaniami i ono z tego wszystkiego, z tej całej lawiny musi się po prostu trochę otrzepać i wybrać to, co jest dla niego dobre, to, co jemu służy. Ale z drugiej strony jest ten rodzic, który w tym momencie czuje się ignorowany, niezauważony, pomijany i po prostu i też odrzucony. Ja też z jednej strony się nie dziwię, tylko tutaj trzeba pamiętać, kto ma pozycję dorosłego. Ten nastolatek, który dopiero wchodzi w ten świat, czy ten rodzic? No właśnie, i tutaj kilka wskazówek, od czego warto zacząć wychodzić z tego błędnego koła, bo tutaj zatacza się takie błędne koła, czyli ja się zamykam, ten nastolatek, bo ty mnie nie słyszysz. Rodzic się frustruje, a dziecko znowu przestaje słuchać. I to jest tak w kółko. I to jest błędne koło. I ono donikąd nie prowadzi. Więc tutaj my jako rodzice powinniśmy wyjść z inicjatywą, z otwartością. Czyli warto zmienić sobie, przeklikać w swojej głowie taką intencję. Chciej usłyszeć to dziecko, a nie od razu poprawiać. Otwórz się, najpierw wysłuchaj. Czyli zamiast od razu dawać rady, warto zatrzymać się i dopytać. I przede wszystkim zapytać się, czy teraz chcesz, że o tym porozmawiać. Albo inaczej, nawet nie porozmawiać. Czy chcesz, żebym teraz Cię wysłuchała? Czy wysłuchał, tak? Jeżeli to ojciec. I dać przestrzeń. I bardzo często od pytania minie jakiś czas i wtedy trzeba, i dziecko za jakiś czas się aktywuje. To nie jest tak. To nie jest akcja, reakcja. Ono bardzo często musi to pytanie, jeżeli to pytanie nie padało regularnie często, więc dla niego jest nieznanym, więc ono musi przetrawić i uwaga! Dziecko nie otwiera się wtedy, co my chcemy. Nastolatek otwiera się wtedy, kiedy on czuje potrzebę. Kiedy czuje się, kiedy te emocje są mniej więcej tak okiełznane. To może być w samochodzie, to może być na parkingu, to może być wieczorem, kiedy tobie się już jedno oko po prostu zamyka, ale musisz to wytrzymać, bo jeżeli ono się otwiera, to łap ten moment i nie dawaj rad, tylko najpierw wysłuchaj.
I tutaj jest ważna też taka autoregulacja rodzica, czyli najpierw reguluj siebie, swoje emocje, przesiej je, przesiej ten swój filtr, niczym zareagujesz na cokolwiek. Jeżeli mówisz z poziomu napięcia do dziecka, z poziomu napięcia, złości, to dziecko to czuje i później się zamyka. I ono może kilkukrotnie próbować nawiązać z tobą relację, ale jeżeli będzie za każdym razem po prostu spotykało się z oceną, z negatywnym podejściem, to w końcu przestanie się otwierać. Tak to działa. Więc twój spokój tworzy tą przestrzeń i trzyma tą przestrzeń, w której właśnie ten nastolatek może się otworzyć. Więc to jest najważniejsze. Dać tą przestrzeń, a nie cisnąć. No jak tam, no opowiedz. I bardzo często to my musimy po prostu zasiać ziarenko, dać przestrzeń i odpuścić. I to nastolatek sam przyjdzie opowiedzieć. I tak jak wielokrotnie to już miało miejsce w mojej praktyce, właśnie te najważniejsze rozmowy odbywają się pomiędzy wierszami, czyli w tak zwanym międzyczasie. Tak jak już powiedziałam, w samochodzie, wieczorem, kiedy już każdy jest bardzo zmęczony. Dziecko nie otwiera się wtedy, kiedy ty pytasz, tylko kiedy samo jest na to gotowe i czuje się przede wszystkim bezpieczne. Czuje, że na to jest teraz czas, przestrzeń i czuje taką ochotę. Więc żeby nie przedłużać tego nagrania, bo jeszcze w planie mam inne, bo chciałam tak po prostu posegregować pewne najważniejsze wątki. Na zakończenie chciałam powiedzieć, że zmiana to wcale nie musi być jakaś straszna rewolucja. To zmiana może się zadziać nawet jednym pytaniem, otwartością, ciszą przestrzenią. Więc budowanie kontaktu z nastolatkiem to nie jest sprint, to jest po prostu, to jest proces, potrzebuje czasu i cierpliwości. Tak jak z pieczeniem ciasta, tak? Jeżeli upieczysz ciasto, wsadzisz do piekarnika i będziesz co chwilę zaglądać, czy już, czy już, czy już wyrosło, no to wyjdzie z tego zakalec. Wiem coś na ten temat. Więc tutaj ogromną rolę odgrywa nasza cierpliwość, więc zmiana jest naprawdę po stronie rodzica, żeby zaczęło coś pękać, taka wielka, gruba skorupa, ale pamiętaj, rodzicu, nie jesteś w tym sam. Wspieramy się, szukamy wspólnie rozwiązań, więc jeżeli czujesz taką potrzebę, napisz. Być może podeślę Ci jakąś ciekawą metodę pracy, rozmowy. Może też sobie przeanalizujesz pewne swoje wartości, swoje perspektywy. Co rzuci nowe światło na Waszą relację. To serdecznie zapraszam Cię, jeżeli czujesz taką potrzebę, do kontaktu ze mną i zapraszam też na wysłuchanie kolejnych nagrań, krótkich nagrań, więc zapraszam do grupy Świadoma Edukacja na Facebooku. Jeżeli tu już jesteś, to bardzo się cieszę.
Chciałabym jeszcze powiedzieć o tym, dlaczego nastolatek inaczej i tak intensywnie przeżywa każdą emocję. Tak będzie. To jest normalne przy tej burzy hormonów, przy tej zmianie, przy nowych okolicznościach, w których się znajduje. A ty co możesz zrobić? Nie możesz za niego regulować tych emocji. Nie, to jest robota, którą musi zrobić sam. Co ty możesz zrobić? Możesz mu towarzyszyć i trzymać bezpieczną przestrzeń. Możesz zawsze powiedzieć, że jestem tu i będę tu dla ciebie. I zostawić mu tak zwane drzwi otwarte. I powiedzieć tak jak, nie, nawet nie słowa, to czyny, to otwartość właśnie. Pokazanie, że zawsze możesz się przytulić, że może zawsze znaleźć u ciebie rodzicu bezpieczną przystań, cokolwiek by się nie działo. I z tym zostawiam Cię na dziś. Życzę Ci pięknego dnia i mam nadzieję, że z tego krótkiego nagrania wyciągniesz coś dla siebie. Życzę Ci wszystkiego dobrego i ślę uściski. Pa, pa!